Czytamy ciągle Dzieje Apostolskie, bo tam Duch Boga działa w Kościele i tam też znajdujemy odbicie tego, co Jezus chce w nas zobaczyć. Myślę, że to jest Ewangelia aktualna dla nas dzisiaj. To jest Ewangelia Ducha Świętego, który nigdy nie przestał działać. Dzisiaj dzwonił ktoś, nawet prosił o modlitwę i ta pani ogląda nas, w ogóle pozdrawiamy ją. Ona jest na Podkarpaciu i zawsze też słucha naszej modlitwy tutaj. I pyta, ponieważ cierpi od dłuższego czasu i ciągle ma pytania i też wiele osób jej doradza i wiele osób jej mówi, jak ma się modlić, w jaką stronę ma ta modlitwa pójść, jak ona ma przyjąć cierpienie też. I dzisiaj modliliśmy się chwilę przez telefon i mówię, ale zobacz, co jest w Dziejach Apostolskich, bo to jest naprawdę ten wzór modlitwy, to jest ta wiara pierwszych uczniów, pierwszych apostołów, która nie miała jakichś skomplikowanych pytań. Tam nie było jakichś kwestii, które by wszyscy musieli dyskutować i rozważać. Po prostu jak był chory, to kładli na niego ręce i on był zdrowy. Taka była Ewangelia na początku. Wtedy nie było jakiejś debaty i zastanawiania się, a może w prawo, może w lewo, a może nie tak, a może za bardzo, a może za mało, a może ktoś ma złą rękę, a może ktoś za blisko podszedł, a może ktoś za szybko się położył, a może nie trzeba się modlić, a może trzeba się modlić. Po prostu było wszystko bardzo proste na początku, bo Duch Boga wiał w Kościele z taką mocą i z taką łatwością, ponieważ nikt nie wiedział, co ma robić. I ludzie nie wiedzieli naprawdę, jak mają nawet wypowiedzieć tą swoją ufność i wiarę w Jezusa. Duch Boga tak bardzo ich prowadził, że nie potrzebowali sobie stawiać jakichś wielkich kwestii. I Duch Boga cały czas w ten sposób działa też w dziejach. Słyszymy, jesteśmy na końcu 5 rozdziału, kiedy uczniowie wychodzą, Piotr i Jan wychodzą z więzienia i przed Trybunałem zakazują mówienia w to imię, w imię Jezusa, i potem zwolnili ich. A oni odchodzili sprzed Sanhedrynu i cieszyli się, że stali się godnymi cierpieć dla imienia Jezusa. I ciągle to słowo imię Jezusa jest powtarzane w Dziejach Apostolskich, przynajmniej w tych 5, 6 rozdziale, 4, kilkanaście razy. Ciągle wraca słowo imię Jezus. Imię Jezus. I to nie jest tylko jakaś gra słów, to nie chodzi tylko o jakieś magiczne zaklęcie, bo oni wiedzieli, że imię Jezus to jest osoba Jezusa.
Kiedy wypowiadamy imię Jezus, to nie wypowiadamy jakiegoś słowa, ale wyrażamy naszą ufność w to, kim Jezus jest. Bo imię w Piśmie Świętym to jest istota człowieka. To jest to, kim on naprawdę jest. Jaki on jest. W jaki sposób on działa. W jaki sposób on mówi, w jaki sposób on myśli. To jest jego imię. I zawsze, pewnie wiecie, najpierw modlili się, zanim nadali imię dziecku, bo wiedzieli, że Pan musi nadać to imię. Ono będzie wyrażało tą osobę. Ono będzie w sobie zawierało powołanie tej osoby. I dlatego tutaj apostołowie ciągle wracają do imienia Jezus, ale nie chodzi tylko o słowo, o nazwę, chodzi o naturę Jezusa. Jezus jest dobry. Przed chwilą powtarzaliśmy to bez przerwy, śpiewamy to, bo musimy to słyszeć. Musimy to wiedzieć, bo jest to wiadome, ale nie wierzymy w to, że Jezus jest dobry i że Jezus nie daje raka. Wiemy to, ale nie wierzymy do końca w to, że On jest dobrym pasterzem. Co znaczy, że jest dobry dla nas? Co znaczy, że jest dobry teraz? To znaczy, że nie jest zły. Że nie daje złych rzeczy swoim dzieciom. Jezus mówi cały czas o tym. To szatan przychodzi, żeby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, żeby owce miały życie i miały je w obfitości. W obfitości w języku polskim tłumaczy się jako w obfitości. Po prostu wszystko. Wszystko, co Pan chce nam dać, jest na wyciągnięcie ręki, bo On jest ciągle dobry. I być może za rzadko tu jesteśmy, żeby w to wierzyć. Być może trzeba by przychodzić codziennie i śpiewać: Panie, jesteś dobry, jesteś dobry, jesteś dobrym pasterzem. Jesteś tym, który naprawdę się troszczy o mnie. Jesteś tym, który naprawdę chce mojego dobra, chce mojego szczęścia i dla mnie życia w obfitości, a nie życia w nędzy. W jakimś ciągłym takim, nie wiem, stłamszeniu i ciągłym lęku i strachu i ciągłych rozterkach i ciągłych wątpliwościach. Nie. Jezu, Ty jesteś dobry, chcesz życia w obfitości. Jeśli nasz Ojciec na ziemi, kiedy Go poprosimy o pokarm, to nie daje nam trucizny, to ile bardziej Bóg, o ile bardziej Ojciec w niebie, o ile bardziej Jezus, który jest dobry. I dlatego oni wzywają ciągle imienia Jezus, żeby ciągle, ciągle przypominać sobie, jaki Jezus jest, kim Jezus jest. Jezus naprawdę jest ciągle dobrym pasterzem i robią to w trakcie prześladowań. To jest piękne, że ciągle ci apostołowie, ci uczniowie wracają do imienia Jezus. Nie myślą o innych imionach. Wiecie, że tutaj w dziejach apostolskich w czasie prześladowań nie pojawiają się imiona oprawców. Nikt nie złorzeczy. Nikt nie mówi, o jak to jest źle teraz za tego cesarza Dioklecjana, bo ten Dioklecjan to jest taki, taki, taki i taki.
Żaden apostoł tego nie mówi, bo oni mówią tylko i wyłącznie o jednym imieniu. To jest imię Jezus, które jest dobre dla nich. Jest tak dobre dla nich, że wystarcza. I patrzą i koncentrują się na tym jednym imieniu. Jezus. Jezus. Nie myślą na prawo i lewo teraz, co złego może się wydarzyć albo co się wydarzyło, bo zawsze będzie dużo tych rzeczy, które was rozproszą, które was oddalą od tego imienia Jezus. On ciągle mówi ja. Ja sam. Ja sam wystarczam. I apostołowie wyznają to imię bez przerwy, trochę jak refren. Za każdym razem, kiedy idą przed sąd, kiedy idą na prześladowanie, za każdym razem, kiedy są w więzieniu, za każdym razem, kiedy są wobec tłumów, za każdym razem jest tylko imię Jezus. Oni nie mają nic innego do przekazania i do powiedzenia. Jeśli dzisiaj ktoś was pyta, co się stanie i jak ma to wyglądać i co ma się naprawić, mówcie o Jezusie. To jest świetna okazja, żeby zacząć mówić o Jezusie wreszcie. Przestać mówić o wszystkich innych rzeczach, które być może są ważne, istotne, a to jest świetna okazja, żeby dać świadectwo. Jezus to jest imię, które nas zbawi i nie ma innej istoty na ziemi, która może nas uratować, tylko On. I nikt nie potrafi nas uratować, oprócz tego jednego imienia, bo tylko w Nim jesteśmy wszyscy zbawieni. I nie ma człowieka, który może go zastąpić. Nie ma księdza, nie ma papieża, który może zająć jego miejsce. Nie ma nikogo, kto swą dobrocią przewyższa Jezusa. Jego imię jest ponad wszelkie imię, na Jego imię zegnie się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. I każdy język wyzna, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Kiedyś pamiętam, szliśmy ulicą i przyszli świadkowie Jehowy, szedłem z moim proboszczem byłem i szliśmy drogą i oni podeszli i mój proboszcz od razu mówi: na imię Jezus, to jest Filipian, 2 rozdział. Mówi: mówcie ze mną, to jest słowo Pisma. Na pewno je znacie. Mówi, na imię Jezus zegnie się każde kolano. I uklęknęliśmy na asfalcie. I oni nie wiedzieli, co mają ze sobą zrobić. Ale tak jest napisane. Na imię Jezus zegnie się każde kolano. I te kolana zgięliśmy przed Bogiem. Ci ludzie nie wiedzieli, jak mają zareagować. I pewnie pierwszy raz ktoś w ogóle im zacytował to słowo, nie wiem, być może nie znali go, nie słyszeli wcześniej. Nie wiem, co się z nimi stało potem. Wiem, że byli w szoku, bo usłyszeli to imię Jezus. Każdy potrzebuje je usłyszeć. Każdy człowiek, każda istota na niebie i na ziemi, i pod ziemią, czyli nawet duchy niebieskie. I nawet Szatan. Na to imię zegnie kolano. I to jest coś, co ciągle Jezus nam chce pokazać. I wiecie też, że Jezus jest zazdrosny o tych, których ma. I On nie chce mieć nikogo, kto go zastąpi, nikogo, kto stanie w jego miejscu. Jest taki rozdział w Księdze Ezechiela 34, który mówi o pasterzach, którzy pasą Izrael. I w 11 wersie tego 34 rozdziału, warto go przeczytać, bo to jest jeden z najbardziej skandalizujących w ogóle rozdziałów w Piśmie Świętym. Bo Bóg mówi rzeczy, które ludziom się nie mieszczą w głowie. Nawet po Chrystusie z tym tekstem wielu ma problem, bo nie wiedzą, jak go przeczytać, jak go rozumieć. Pan mówi tak: oto ja sam będę szukał moich owiec i sam sprawował nad nimi pieczę. Wiecie, najważniejsze słowo w tym zdaniu to jest sam. My ciągle nie wiemy o tej miłosnej zazdrości Boga, która nie chce mieć żadnej konkurencji. On mówi: ja sam. Ja sam wyprowadzę was. Ja sam was będę pasł. Ja sam was zbawię. Ja sam do was będę mówił. Ja sam poprowadzę wasze serca. Święty Ignacy, jak to powiedział, to od razu go wrzucili przed sąd. 7 czy 8 razy, nie pamiętam dokładnie, był przed Wielką Inkwizycją. Święty Ignacy Loyola, dlatego, że mówił to, co przeczytał w tej księdze. Mówił, to Pan sam mówi do swoich dzieci. Ale wszystkim się wydawało, że to jest za dużo, że to trochę burzy cały porządek i cały świat, w którym ludzie istnieją, też żyją w Kościele, bo im się wydawało, że nie ma sam. Że zawsze będzie ktoś inny, kto na tej drodze musi stanąć. Będzie ktoś, kto ci zawsze powie, co masz robić, jak masz robić i kiedy. Ale Jezus czasami powie nie. Ja dzisiaj mówię do twojego serca, kochanie. Obudź się. Jesteś oblubienicą. Jesteś tą, którą wybieram, którą wyprowadzam na pustynię, żeby mówić do twojego serca. I nie będzie między nami pośredników, bo ja jestem jedynym pośrednikiem. I to jest coś, co burzy nasze myślenie o Bogu, bo mamy dostęp do samego serca Boga, do samego Jezusa. Mamy dostęp, możemy podejść blisko. Ta zasłona, która rozdarła się w momencie śmierci Jezusa w świątyni jerozolimskiej, nigdy już nie została zasłonięta. Te rany, które otworzyły się na rękach i na sercu Jezusa w czasie ukrzyżowania, one nigdy się nie zabliźniły. Ciągle święty Jan w Apokalipsie widzi baranka z otwartym sercem, który krwawi.
Bo mamy dostęp do samego dna Jego serca. Pan sam pociąga nas. On sam nas prowadzi. I On sam będzie nas zaskakiwał i sam będzie robił niespodzianki w naszym życiu. Czasami posłuży się kimś, być może jakimś, nie wiem, kimś, kogo posłuchacie, albo kto przez chwilę, przez moment będzie akurat przekazywał dla was Jego wolę, ale później Pan przychodzi zazdrosny i mówi, ale teraz już mówię do twojego serca. Zamknij drzwi. Teraz już zacznij mnie słuchać w swoim pokoju. Już nie wystarczy ci spotkanie we wtorek. Nie możesz wszystkiego ograniczyć tylko do tłumu, do grupki ludzi, którzy są razem. Bo ja teraz chcę, jestem zazdrosny o ciebie i chcę mieć cię dla siebie. I nie możesz ciągle tylko szukać mnie w hałasie i tam, gdzie są inni i tam, gdzie oczekujesz, że ktoś będzie mówił. Bo to ja teraz chcę mówić do ciebie. I to jest to słowo, które Pan, myślę, dzisiaj nam daje, to ja sam, ja sam, ja sam mówię do ciebie. I tak było w Dziejach Apostolskich. W 6 rozdziale jest wspaniała historia Szczepana. To jest niesamowita historia, jak Bóg sam otwiera drogę i później Pan sam ją zmienia i sam robi to, co chce. Tak było z diakonami pierwszego kościoła, z tymi 7, którzy zostali wybrani, żeby zająć się rozdzielaniem jedzenia. Oni mieli stołówkę tylko zorganizować, apostołowie ich zebrali, bo mówią, tutaj jest problem. Ludzie zaczynają narzekać jedni na drugich. Trzeba wybrać kogoś, kto się nimi zajmie. I wybrali tych 7, tego Szczepana między innymi, który nagle okazuje się, że już nie jest tym Szczepanem od kuchni, który ma tylko rozdzielać jedzenie w kościele, który jest prześladowany, którym brakuje jedzenia, ale on teraz staje na pierwszej linii jako apostoł i uczeń. I to jest ingerencja Boga bezpośrednio w jego życie. Tutaj nie ma żadnej zapowiedzi i nawet nie ma wyjaśnienia w Piśmie Świętym, dlaczego Szczepan mówi najdłuższe kazanie w Dziejach Apostolskich, chociaż nie był uczony do tego, żeby mówić kazania. I nawet parę zdań wcześniej Słowo Boga mówi, że to apostołowie będą posługiwać i mówić Słowo Boże, a Szczepan ma pracować na zapleczu. Ale parę wersów później jest napisane, że nie, że to Szczepan otwiera usta i zaczyna mówić. Bo Pan Bóg sam zmienia jego plany. I sam zmienia jego powołanie i zmieni wasze powołanie parę razy.
Nie ma dzisiaj tych, którzy są w drugiej linii i na drugim planie i są tylko od kuchni. Dzisiaj każdy jest apostołem. Dzisiaj każdy jest wybranym, który będzie głosił. Nie ma już wyjątków, bo Pan sam będzie przez was mówił. I On sam się zatroszczy o to. Przypomina mi się błogosławiony André Bessette, to jest ten wspaniały święty, który był zupełnie, zupełnie gdzieś na zapleczu, trochę jak Szczepan, i miał być tylko odźwiernym w szkole, po prostu był woźnym w Montrealu. Ktoś, kto czytał historię, to jest wspaniała historia, uwielbiam błogosławionego brata André. Jest film o nim, taki stary jak świat, czarno-biały jeszcze, można go gdzieś znaleźć pewnie. I on miał tylko być odźwiernym, tylko pracował, żeby wydawać klucze. Nie był uczony, nie był w stanie uczyć nikogo, nie był zatrudniony jako katecheta, ani jako nauczyciel. Miał tylko w kolegium dla chłopców po prostu wydawać im klucze. I któregoś dnia Pan Bóg zmienił jego powołanie i powiedział: dobrze, Andrzej, starczy wydawania kluczy. Teraz będziesz wydawał Ducha Bożego. I co zrobił Andrzej? Nie wiedział, co ma zrobić. Poszedł do sanktuarium świętego Józefa, tam była taka lampka przed świętym Józefem i zaczął się drapać w głowę. Mówi: nie wiem, jak ja mam posługiwać tym ludziom, którzy przychodzą, to wezmę trochę oleju i zacznę im robić krzyżyk na czole. To było tak proste. I wziął ten olej z lampki świętego Józefa. Wydaje się, że najbardziej śmieszna rzecz, jaką można wymyśleć. Wziąć trochę oleju z lampki. I zaczął tych ludzi dotykać tym olejem, bo nie wiedział innego, co może zrobić. Trochę taki był pewnie też jak Szczepan. Nie do tego był wybrany, żeby się modlić. To przynajmniej będę kropił ich olejem. I tak się wszystko zaczęło. I zaczęły przychodzić coraz to nowe osoby, aż w końcu tłumy, aż w końcu Andrzeja wywalili ze szkoły. Jego bracia z klasztoru postanowili go trochę zepchnąć, bo mówi, tutaj już w szkole nie można w ogóle uczyć, bo ci ludzie przychodzą teraz już tłumem i każdy chce do tego brata André, do brata Andrzeja. Bo brat Andrzej ma teraz nową misję i z tego woźnego stał się nagle apostołem. To powiedzieli mu co? Kochany, może pójdź na przystanek autobusowy. Tam był przystanek autobusowy i tam rób co chcesz. Tam nie będziemy ci przeszkadzać. I Andrzej poszedł na przystanek autobusowy i tam spędził resztę swojego życia praktycznie. Bo tam już nie było problemu, żeby przyjmować ludzi.
To są te historie, które wydają się tak nierealne i tak niesamowite, że trudno uwierzyć, że Pan w taki sposób potrafi działać, ale to On sam cię prowadzi. On sam to zmienia. On sam cię posyła. I nie musisz czekać, aż ktoś podejdzie i położy rękę nawet na tobie i powie, że teraz twoja kolej, bo twoja kolej już dawno, dawno trwa. Twoja kolej już od pierwszego momentu, kiedy usłyszałeś słowo Boga, już się zaczęła. Bo Pan Bóg poruszył twoje serce i teraz nie ma już wymówki. Święty Piotr mówi, lepiej by ci było w ogóle nie słyszeć o Jezusie, niż raz usłyszawszy o Nim, teraz odejść od tego powołania, do którego Bóg cię powołał. Drugi list świętego Piotra, drugi rozdział. Lepiej byłoby dla ciebie nigdy Go nie usłyszeć. Teraz jak usłyszałeś, to już jest na tobie powołanie. Jest na tobie odpowiedzialność i zadanie, do którego Pan cię posyła. Lepiej by było, żebyś we wtorek siedział w domu, bo teraz jak już przyszedłeś, to już wiesz. A jak wiesz, to patrz na Szczepana i patrz na błogosławionego Andrzeja Bessette i tych wszystkich świętych, których Bóg naprawdę sam kierował, bo nie mieli nawet nikogo, kto by ich wsparł, a nikogo, kto by się za nimi modlił. Oni mieli tylko Jezusa i rozmawiali z Nim bez przerwy. Andrzej Bessette zrobił sobie mieszkanie z tyłu w zakrystii za ołtarzem, żeby mógł w nocy się modlić. Także wiedział, że Jezus jest z drugiej strony i rozmawiał z Nim. Absolutnie zwariowane. A później ludzie przychodzili po olej, to brał olej z lampki. Nie wiedział nawet pewnie, gdzie ją kupić. Dlatego to wszystko Bóg naprawdę sam, sam może zrobić i to jest niesamowite, w jaki sposób zmienia powołanie ludzi. Powiem wam, że nawet po śmierci potrafi zmienić wasze powołanie. Kiedyś byliśmy na grobie takiego człowieka, to jest młody ksiądz, który zmarł i on też właściwie nic w życiu, nikt nie wie, co on w ogóle robił w życiu. Miał 25 lat, zaraz po święceniach zmarł kilka miesięcy po. Dopóki jedno dziecko nie podeszło, które nie widziało, miało problem z oczami i wzięło wodę z jego mogiły, z tego miejsca, gdzie ten ksiądz był pochowany kilka miesięcy po święceniach i obmyło sobie twarz. I Pan Bóg zmienił powołanie tego człowieka. Po jego śmierci zaczęły dziać się rzeczy, które ludziom się nie śnią, bo później zaczynały przyjeżdżać autobusy i wszyscy chcieli dojść do tego miejsca, gdzie leży ten człowiek, żeby dotknąć się wody. Absolutnie zwariowane. Absolutnie jest nawet sakrament.
Ludzie przychodzili, żeby obmyć się tą wodą, jak do sadzawki Siloe. I obmyć sobie oczy, obmyć sobie twarz. Później przyjeżdżały autobusy. Kiedyś wam opowiadałem, jaka była dalsza część tej historii. Pamiętacie? Biskup przeniósł księdza w inne miejsce, do tej pory nieznane. Bo za dużo osób zaczęło przyjeżdżać, nie można było wejść na cmentarz. Nie wiadomo, gdzie on leży teraz. Ale takie rzeczy się działy, że tam ludzie stali na całym cmentarzu i w kolejce czekali, żeby dojść do tego miejsca. Absolutnie nieznany człowiek. Nikt nie wie, skąd on się wziął i co on robił w życiu, ale Pan Bóg w jednej chwili zmienił jego powołanie i to kilkadziesiąt lat po śmierci. Że jest szansa. Pan Bóg może to zrobić z każdym, w każdym czasie i w każdej chwili. I taka jest historia Szczepana, gdybyśmy czytali jego słowa. On opowiada całą historię zbawienia. Nie będziemy tego czytać. Wiadomo, że dłużej mówi niż Piotr i Paweł. W dziejach apostolskich nie ma dłuższego kazania niż Szczepana. I nie ma nigdzie wytłumaczenia, dlaczego on mówi. Oprócz tego, że Bóg sam wszystko poprowadził i sam był zazdrosny o niego. I nawet nie wiadomo, co stało się z innymi sześcioma. Ten jeden wystarczył mu, który był wybrany do innych rzeczy. Myślę, że Pan wybiera nas dzisiaj też do uwielbienia i do chwalenia Go. Dlatego dzisiaj będziemy wypowiadać Jego imię, wyznawać Jego imię. Wiem, że ktoś przyniósł tu sól i przyniósł wodę i przyniósł olej. Nie wiem dlaczego dzisiaj akurat, ale to trochę związane może z tym Słowem Bożym, które Pan Bóg ma dla nas, ale na pewno będzie używał wszystkiego. Jezus będzie używał wszystkiego, żeby tylko dzisiaj przemówić do nas. Nawet przez wodę i przez sól i przez olej. Dlatego dzisiaj będziemy prosić, żeby On sam zrobił to, co chce. Jeśli ma nas uzdrowić przez olej w lampce, to nie ma dla nas nawet pytania, dlaczego. Jeśli chce nas uzdrowić nawet przez spojrzenie na krzyż, to nie pytajcie nawet dlaczego, bo On jest dobry, bo On jest cały czas dobry. To jest jedyne wytłumaczenie. Taką odpowiedź dałem tej kobiecie z Podkarpacia dzisiaj. Jak miała 1000 pytań, czy będzie zdrowa, czy nie będzie zdrowa, mówię, módl się tak, jak ci serce mówi. Bóg jest dobry. On przecież będzie chciał dać ci to, o co prosisz. On za każdym razem, kiedy ludzie przychodzili do Niego, mówi, ale czego ty pragniesz? Czego ty chcesz? To ja ci dam, bo On jest dobry. Tylko że my z reguły mamy od razu całą teorię, dlaczego to się nie stanie. I dlaczego ten cud nie nastąpi. I dlaczego trzeba akurat to nieść przez całe życie. Ale Pan pyta, co chcesz, żebym zrobił dla ciebie? Jestem dobry. Ja zrobię to, co oczekujesz, to, czego pragniesz. Bo chcę, żebyś był szczęśliwy i miał życie w obfitości.
Dlatego będziemy dalej chwalić Pana i teraz już pójdziemy dalej w tym uwielbieniu, żeby Bóg naprawdę nas pochwycił dzisiaj, żeby zrobił to, co chce. I słuchajcie sercem dzisiaj, niekoniecznie tego, co mówimy, niekoniecznie tego, co ktoś chce zrobić, ale słuchajcie Jezusa bezpośrednio, słuchajcie Go w sercu. Dzisiaj On będzie mówił do waszych serc. Bóg naprawdę robi to bezpośrednio, bez żadnej przyczyny. Będzie dawał wam pociechę i Duch Boga przyjdzie do was dzisiaj, bo to jest to, co Jezus daje nieustannie, za każdym razem.
Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom.